Petycja kibiców na 8. Ogólnopolskiej Patriotycznej Pielgrzymce Kibiców do pani premier Beaty Szydło i ministrów jej gabinetu. Kibice zebrani na 8. Ogólnopolskiej Patriotycznej Pielgrzymce Kibiców na Jasnej Górze, zatroskani o losy Polski, naszej ojczyzny, zwracają się do pani premier z uprzejmą prośbą o rozpatrzenie naszych postulatów i wdrożenie ich w życie. Ponowne rozpoczęcie śledztwa w sprawie zbadania okoliczności śmierci błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki pod przewodnictwem pana prokuratora Andrzeja Witkowskiego. Gruntowne zlustrowanie wszystkich środowisk opiniotwórczych i kulturalnych w Polsce. Stosunkowo najszybsze upublicznienie zbioru zastrzeżonego. Dofinansowanie mediów narodowych w celu promowania naszej ojczyzny poza jej granicami, jak i również w Polsce, w dobrym i przyjaznym świetle. Osłabienie, a następnie wycofanie z Polski wpływów zagranicznych, a zwłaszcza niemieckich koncernów medialnych, które prowadziły i nadal prowadzą szeroko zakrojoną politykę antypolską i mocno oddziałują na polskich odbiorców w kraju i za granicą. Wystąpienie do władz Unii Europejskiej w celu wsparcia polskich działań mających na celu doprowadzenie do ojczyzny naszych rodaków z terenów byłego Związku Socjalistycznego Republik Radzieckich. Doprowadzenie do uznania na arenie międzynarodowej mordów dokonanych na Polakach przez nacjonalistów ukraińskich na Wołyniu, Podolu i Galicji Wschodniej za ludobójstwo. Podjęcie działań w sprawie ratowania najbardziej zagrożonych przez najróżniejsze rodzaje fanatyzmu i reżimu środowisk chrześcijańskich na świecie. Jeśli mamy wypełnić zobowiązania dotyczące sprowadzania do Polski uchodźców złożone przez poprzedni rząd, to w pierwszym rzędzie ratujmy chrześcijan, względem których dopuszczane są akty eksterminacji i ludobójstwa. Stworzenie instytucji, która będzie walczyła z przejawami antypolonizmu w świecie i która będzie wyciągała konsekwencje prawne wobec wszystkich winnych tego podłego zjawiska. Surowe wyciągnięcie konsekwencji dla osób, które dopuściły się wynaturzeń podczas prywatyzacji polskiego majątku narodowego, wypracowanego przedtem przez wiele pokoleń Polaków. Ustalenie obecnej listy polskich przedsiębiorstw i polskich dóbr narodowych, strategicznych dla polskiej gospodarki celem ich szczególnej ochrony, aby nie dopuścić do ich wyprzedaży w ręce obcego kapitału. Stworzenie warunków do ponownego budowania dobrej marki, rozwijania w świecie polskiego przemysłu, transportu, łączności, rolnictwa, sadownictwa, przetwórstwa, które przyczynią się do rozwoju polskiej gospodarki. Prowadzenia aktywnej polskiej polityki historycznej, sławiącej naszą ojczyznę w oparciu o polskich bohaterów i wspieranie polskiej kultury przez działania patriotyczne.
Ustanowienie przywilejów i ochrony prawnej dla polskich bohaterów narodowych, bojowników o wolną Polskę z czasów II wojny światowej, jak i po jej zakończeniu, w szczególności żołnierzy wyklętych. Przywrócenie w szkołach zwiększonej ilości lekcji historii oraz listy lektur opartej na polskich dziełach patriotycznych. Kibice obecni na pielgrzymce.